Paweł. Pułapka jest tam.
Gdzie ona jest?
No spójrz, zaraz przy lodówce.
Kurwa, gościu jedzie mnie dojechać, nie?
Dobra, dobra i, i okej. I nie wchodź, nie wchodź w nią. Dobra, dobra, niech się bawią, niech się bawią chłopcy. Oni wejdą w nią za chwilę, podnoś się. Oni zaraz tu wejdą, wejdą w tą pułapkę. Masz co jeść? Masz co jeść?
Mam.
Ja wziąłem tego. Masz haka? Tu masz ammo. Wziąłeś te haka?
Nie mam haka. Nie mam haka, bo nie, to, to mi dobili.
Aha, no to ja mam ten ammo, no to chuj.
Ale mu znów dwa F S D, ja pierdolę. Wszystko wyjdzie.
Wejdą, raczej wejdą. Jak nie zauważą pułapki w tych krzokach, to jeden przynajmniej z nich wejdzie tutaj, kurwa. Ja mam dwa magazynki, to oni jeden będą mieli, maksymalnie dwa, bo tam wychodzą albo cztery, albo trzy. No i nic.
Chyba ją zamalowali.
No, dzień dobry.
Do widzenia. <laughs> Nie wiem, co to zostało.
No, to zaraz haka sobie weźmiesz spokojnie, tylko nie wdepnij w pułapkę. Tu masz magazynki. O, przyniósł nawet te magazynki, to ja ci jeszcze dwa wyrzucę. To on przyniósł tą broń. No widzisz, wszystko ci przyniósł na miejsce, na czas na pewno.
A może powódź włączyć? Jest blisko wody.
Czekaj, nie, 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 nie. Zostaw, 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 zostaw. Nic nie włączaj. Zaraz zrobimy to, zaraz to ogarniemy. No i dobra. Teraz trzeba zrobić tak. Stawiam tu pułapkę, ja to, ja to zrobię tym duchem. Zaraz ci postawię.
No dobra, spoko.
Dobra, nie przejmuj się tym, że się palę. Zaraz ci, już ci stawiam, już ci stawiam. Dobra, właśnie w nią. O kurwa, nie postawię ci. O kurwa. Jest ten. Dobra, wygramy to.
Ile, ile, ile cooldowna jest?
O kurwa, panie, z pół minuty. Musisz wypierdalać. Już na leżaka i dasz radę. Ten gościu tu jest zaraz, tutaj jest. Tu gdzieś jest. Ja ci, ja ci powiem, kaj to spadnie. Ja ci zaznaczę to na mapie, czekaj, tylko się o, skończy mi bieganie. Patrząc na tą stronę, to będzie to mniej więcej tu. A, bo ty autem jedziesz, no to kurwa, nie mogłeś powiedzieć, że będziesz jechał samochodem?
No skąd ja wiedziałem, że tam będzie auto?
Kurwa. To ci zaznaczyłem, gdzie to spadnie. Dużo się nie pomyliłem.
Aha, będę szybciej niż oni.
No nawet ja będę szybciej niż.
Oni, oni już lecą, oni już lecą, poczekaj.
No przecież ja już tu prawie jestem.
Oni są tam za krzakiem na E.
Ja, jak ja bym...
Czy stanę bokiem?
Jak ja... No to weź ten, przesiądź się na tego strzelniczego i napierdalaj w nich. Wiesz, masz ten samochód do napierdalania.
Co ty opowiadasz? Ja mam snajpę, ty.
Ale samochód miałeś, nie?
O kurwa. To było dobre, ja ich skarem zaatakowałem.
Cicho, cicho, cicho. Cicho, o mnie nie wiedzą, o mnie nie wiedzą.
Dawaj z maczetą, powiedz.
Nie widzę ich.
Słyszałem, że kogoś goni.
Zabiłem na śmierć, ale ten mnie powalił.
O nie. Fufla?
Czekaj, czekaj, uważaj, nie podchodź tam za blisko, bo tam podłożyłem specjalnie ten... No kurwa, właśnie to mówię, nie Chciałem, żeby go wyjebało. Jakbym swojego podnosił. Amo mi się skończyło, tak może bym jeszcze poradził. Nie mam nic kompletnie do żarcia.
Ja też, ale patrz co tu mam. On już uciekł stąd, ja to strzeliłem. O kurde, dostałem gdzieś z lewej.
No to on, to on, na bunkrze jest. <laughs> Stary, co to za walka.
Ja się tu lepiej. Czekaj, niech się podleczę.
Ja na szybko od niego zbierałem. Jednego zabiłem, a nie wiem, czy tam jest na bunkrze jeszcze, czy nie ma.
Gdzie był?
No muszę, muszę. Trzy razy wszedłem w tą pułapkę. Podkładam, albo jeszcze nie. Albo tak, tylko się odsuń. No i tak ktoś tu przyjdzie zrespić.
Gdzie oni? W tym mieście muszę być chyba, co?
No powinni. Co to jest? Wszedł na ten! Oni se pułapkę na górze! Na górze są, Paweł! Na tym! Ło, kurwa! Ale to...
Zabiłem jednego. Jakby mnie znowu przyniosło, zamaluję ją teraz.
Jak, jak zamalujesz, to... A, tam u góry. Nie, zostaw ją, zostaw, zostaw. Potem przyjdzie może nią. Ten się pewnie wjebał, wiesz, chciał sobie też checkpointa zrobić. O, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Tu. Dostał trochę. Tu jest, Paweł.
Dwa zabity. Zabity.
Nie ten, nie ten. Tu był przy tym, przy ognisku.
To in... To... Aha, to innego zabiłem. A dwóch jest.
No.
Jeden z prawej, z drugi z lewej obiega.
Kurwa, zginę.
Powalony jeden.
Chyba mnie powalił, ale on podnosi kolegę. Dojedź, dojedź.
Ale z tyłu dostaję, z tyłu dostaję, uważaj. Uważaj, dostałem z tyłu z S E, z bunkra.
Nie mam już ammo, podnieś mnie. Możesz, bo zdycham.
Już, już, już.
Gleba, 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 gleba.
No już. Kurwa.
O kurwa.
Dobra.
Dwa granaty, uważaj.
Oddaj granat.
Włożę pod siebie.
Aha.
Dobra, zostało tylko my i tamci zaraz się dobiją, tylko ostatni. No oni się tam dobiją, no zostało dwóch na dwóch. Wiem, gdzie są.
Walimy do bunkra i walimy ten?
Słyszeliśmy.
Chodź do bunkra, szybko. Ja wiem, że on jest otwarty, ten bunkier, ale... Albo dobra, połóżmy się tu może na razie. Może tu, może tu. Może tu na razie. Wiem, że nie położyłem tego w trawie, ale jakbyśmy tam potem pobiegli. Kurwa, czekaj.
Jak oni wejdą na bunkier, to nas zobaczą.
No to troszkę niżej. To zejdźmy trochę niżej. Jeszcze mamy. Ale jak wejdą na bunkier, to my mamy i tak przewagę nad nimi. Kurwa, ja mam wszystko po piętnaście ammo. Kurde, no i chuj. Dobra, tam ma piętnaście reszty. LOL! What the fuck?
Wygrali. Wiem.
Upewniam się, czy wiesz. <laughs> Bo jedziesz dalej tylko. Ej, to jak coś, to możemy wrócić pułapką tam, w tamte miejsce. Będzie szybciej.
Dawaj.
Co?
My szukamy zaczepki, nie, nie szukamy łatwizny.
<laughs>
Tamto to w ostateczności.
O, no, no, okej. Uważaj, uważaj z góry.
Chyba trafimy.
Pies do nas. Pies leży. A, ha, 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 wygraliśmy!
Ty, przecież ja ich powaliłem obu, nie? Znaczy jednego.
No ja jednego zabiję.